Cześć, nazywam się Ania i chcę Wam przedstawić kosiarkę z napędem RYOBI model R Y trzydzieści sześć L M X S P pięćdziesiąt trzy A sto sześćdziesiąt z akumulatorem sześć amperogodzin i ładowarką jeden przecinek siedem ampera. Pora na unboxing. W pudełku znajdują się przystawka do mulczowania, przystawka do wyrzutu bocznego, instrukcja obsługi, kosz na trawę, oczywiście samo urządzenie, ładowarka, akumulator sześć amperogodzin, który pozwala skosić około osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych na jednym ładowaniu. Czas ładowania akumulatora za pomocą dedykowanej ładowarki to dziewięćdziesiąt minut, a dodatkową ciekawostką jest fakt, że pasuje on do ponad osiemdziesięciu różnych urządzeń RYOBI. Stanowi on część systemu Max Power, zapewniającą większą moc, dłuższy czas pracy i lepszą trwałość. Technologia IntelliCell monitoruje poszczególne ogniwa akumulatora, dzięki czemu maksymalizuje czas pracy oraz żywotność akumulatora. Wbudowany nylonowy uchwyt ułatwia wyjmowanie oraz przenoszenie akumulatora. Czterostopniowy wskaźnik L E D pokazuje, ile pozostało mocy. Bezszczotkowy silnik o dużej mocy zapewnia doskonałą wydajność nawet w najbardziej wymagających zastosowaniach i dłuższy czas pracy. Zobaczcie, z jaką łatwością składa się rączka kosiarki oraz jak łatwo można regulować jej wysokość. Steruje się tym za pomocą jednej dźwigni. Montaż kosza na trawę to dosłownie kilka sekund. Ma on pojemność aż sześćdziesięciu ośmiu litrów, co gwarantuje dłuższy czas pracy bez opróżniania zbiornika. Dzięki funkcji trzy w jednym jest idealna do każdej nawierzchni i kosi nawet w trudnych warunkach. Podwójne ostrza gwarantują szybsze cięcia, a praca jest płynniejsza i cichsza dzięki bezszczotkowemu silnikowi. Szerokość koszenia pięćdziesiąt trzy centymetry umożliwia szybkie i wydajne koszenie bardzo dużych ogrodów. Ostrza Crosscut Blade zapewniają cięcie na dwóch wysokościach dla lepszego zdrowia trawnika. Łatwa regulacja wysokości pozwala na cięcie aż na siedmiu poziomach od dwudziestu pięciu do stu milimetrów. Dzięki pojemnemu akumulatorowi kosiarka może pochwalić się wyjątkową wydajnością. Na jednym ładowaniu akumulatora sześć amperogodzin urządzenie skosi aż osiemset pięćdziesiąt metrów kwadratowych trawnika. Przejrzysta instrukcja zamieszczona na panelu sterowania pozwala na uruchomienie kosiarki bez żadnych trudności. Wygodny panel sterowania pozwala z łatwością dobrać prędkość napędu, a funkcja napędu kół umożliwia automatyczne przesuwanie się kosiarki do przodu. Bezszczotkowy silnik to gwarancja mniejszego hałasu. Kosiarka posiada gwarancję dźwięku na poziomie jedynie dziewięćdziesięciu ośmiu decybeli. Funkcja napędu kół uruchamiana jest po naciśnięciu dźwigni z niewielką zwłoką. Kosiarka posiada przystawkę do mulczowania, którą montujemy po uprzednim zdjęciu kosza z urządzenia. Dodatkowo dołączona jest przystawka do wyrzutu bocznego, która wyrzuca trawę na bok w trakcie jej koszenia.
Kosiarka posiada przednie oświetlenie, które pozwala na koszenie w trudnych warunkach oświetleniowych. Podsumowując, kosiarka ryobi jest wykonana bardzo solidnie. Wysokiej jakości materiały, wyjątkowy design i estetyka sprawiają, że używanie tego sprzętu to prawdziwa przyjemność. Model ten posiada możliwość zamontowania dwóch akumulatorów jednocześnie. Mimo dużych gabarytów, jako kobieta świetnie sobie z nią radzę. Wygodny system składania rączki, pojemny sześćdziesięcioośmiolitrowy kosz na trawę oraz kilka prędkości napędu oznaczone symbolem od ślimaka do zająca sprawiają, że kosiarka sama jedzie bez wkładania w to nadmiernej siły. Koszenie trawnika jest teraz prawdziwą przyjemnością, a podwójne ostrza, które skracają trawę na dwóch wysokościach, zapewniają jej ładniejszy i zdrowszy wygląd. Prawdziwą wisienką na torcie są światła przednie, które pozwalają mi na koszenie w najbardziej zacienionych miejscach mojego ogrodu. Zarówno ja, jak i mój trawnik jesteśmy teraz zachwyceni tym sprzętem.